Niedzielna Eucharystia, która, nie powiedziałem tego na początku, dla niektórych z nas jest Eucharystią kończącą weekendowe rekolekcje na temat modlitwy małżeńskiej. Od piątku wieczorem poruszaliśmy się właśnie w temacie modlitwy, modlitwy małżeńskiej. I dzisiaj słyszymy Ewangelię taką bardzo, bardzo obrazową, światło, powiedziałbym bardzo nawet smakową, sól. Jezus mówi do swoich uczniów: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Myślę, że rodzi się w takie pragnienie, tak, chcę być światłem, chcę nieść światło, chcę rozświetlać ciemność, tak, chcę być tak jak sól, która daje smak, która nawet wydobywa smak z potrawy. Chcę takim być. Co zatem, jakie z tego słowa, jakie drogowskazy, kiedy możemy właśnie stawać się światłem, kiedy solą? Pierwsze i jakby podstawowy taki warunek, czy, czy podpowiedź, którą czytamy z Ewangelii, to początek Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Abym mógł być światłem, abym mógł być solą, potrzeba, żebym był wpierw właśnie uczniem Jezusa, żebym uczył się od Niego, bo kto lepiej wie, jak być światłem, jak, jak nie światło świata, którą jest Jezus Chrystus. W Ewangelii Jana, i to słyszeliśmy w aklamacji przed Ewangelią, ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Czyli Jezus bardzo konkretnie mówi nam, że jeśli chcesz być światłem, mieć w sobie światło, to światło, co więcej, nieść go innym, to bądź moim uczniem, chodź za mną. I to słowo nas bardzo konkretnie o tym przekonuje. Słowo Jezusa. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Myślę, że, że nie potrzeba jakby rozbierać tego zdania na, na, czy jakby bardziej wyjaśniać, że coś tutaj jest dla nas niezrozumiałego. Jezus mówi bardzo, bardzo prosto, że, że to jest jakiś podstawowy warunek tego, aby, aby w naszym życiu było światło. Po prostu trzeba być blisko źródła światła, którym jest On, Jezus Chrystus. Ale co jeszcze więcej, jak, jak właśnie, jak, gdzie to światło zapalać, jak je zapalać w swoim życiu?
Pierwsze wiemy właśnie iść za Jezusem, być Jego uczniem. Właśnie co to znaczy być uczniem? Słuchać słowa Jezusa, przyglądać się Jemu. To, to robili uczniowie, kiedy On ich powołał. Powołał ich do tego, żeby właśnie byli z nimi. Kiedy pytają, gdzie mieszkasz, Jezus mówi, chodźcie, a zobaczycie. Czyli abym mógł być uczniem Jezusa, mam słuchać słowa Jezusa, mam obserwować Go, poznawać, być blisko, blisko Niego. Ale dalej, dzisiaj prorok Izajasz też nam podpowiada trochę, co, co z tym światłem, kiedy to światło zabłyśnie. Kiedy mówi też bardzo konkretnie, dziel swój chleb z głodnym, do domu wprowadź biednych tułaczy nagiego, którego ujrzysz, przyodziej, nie odwracaj się od, od współziomków. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Czyli tym, co jakby rozpali we mnie światło, to to, co prorok Izajasz mówi, jest jakimś wymiarem właśnie miłosierdzia, miłości. Miłości, która przekłada się no właśnie na bardzo konkretne czyny. Miłości, którą, którą widać, tak, w tym chlebie, a nawet nie w chlebie podanym głodnemu, tylko w twarzy głodnego, który właśnie ten głód zaspokaja tym chlebem, który daje. Tego biednego tułacza wprowadzę do domu, nagiego odzieję. Wtedy światło zabłyśnie. Wtedy ta miłość nabierze blasku. Nawet właśnie nie, nie wyłącznie czynów, które wtedy czynię, ale ten blask właśnie rozbłyśnie na, na twarzy drugiego człowieka, któremu tą miłość okazuję. Kiedy jeszcze, kiedy jeszcze to światło zabłyśnie? Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli znowu podasz swój chleb zgłodniałemu, nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Jakby znowu jeszcze inna kategoria zapalania tego światła. Usunąć jarzmo, właśnie to, co, to, co gdzieś obciąża, kiedy, kiedy przestaniesz grozić palcem, mówić przewrotnie. Wtedy zabłyśnie światło. Twe światło zabłyśnie w ciemnościach. Znowu tu jest dla nas właśnie to zadanie. Nie wiem, co dla każdego z nas może oznaczać to usunięcie jakiegoś jarzma, czy właśnie to przez zaprzestanie grozić palcem, czy mówienia przewrotnie, To już każdy z nas, myślę, właśnie w jakimś rachunku sumienia może podjąć i zobaczyć, co to dla mnie to słowo oznacza właśnie w moim życiu. Czego mam zaprzestać, może, może jakichś słów, które, które mogą właśnie jakoś, jakąś ciemność, może jakieś przygnębienie, może jakiś, może właśnie jakiś, jakiś pesymizm wnosić, a może słów, które mogą po prostu jakoś też, też ranić. Prorok mówi, Bóg mówi przez proroka, że jeżeli zaprzestaniesz tego, to, to światło zabłyśnie. Czyli widzimy jakby takie dwa działania, w których, żeby to światło mogło rozbłysnąć, czyli co mogę zrobić na plus, tak? Co mogę, gdzie ten chleb podać, gdzie tego biednego przyodziać, tak? Ale też zobaczyć, co gasi we mnie to światło, jakie słowo, jaka postawa, może jakie narzekanie gasi, gasi właśnie to światło, które, które gdzieś we mnie jest i na pewno w każdym z nas to światło jest. Ono, ono tli się, tak? Tylko potrzebuje czasem właśnie, żeby dać, no to, to jak nieraz, nie wiem, ognisko, kominek pali się i jest gdzieś tak właśnie może przygaszony, potrzebuje powietrza, potrzebuje tchnienia, żeby ten ogień po prostu przebił się przez to, co, co właśnie go jakoś tak przygasza, tłamsi. I może są jakieś takie rzeczy, może doświadczenia, które właśnie gaszą we mnie ten, ten płomień, to, to, to światło. Bo właśnie Jezus mówi, że Pan Bóg mówi przez proroka Izajasza, że to światło zabłyśnie w ciemności, a twoja ciemność stanie się, stanie się południem. Czyli mamy jakieś myśli, które, które daje nam dzisiejsze słowo, tak, tak bardzo konkretne. W jaki sposób mogę to światło rozpalić w sobie, wokół siebie. Pewnie to słowo może przez każdego z nas wymaga jeszcze, jeszcze jakiegoś zatrzymania, może żeby jeszcze wrócić, pomyśleć właśnie, w jaki sposób mogę właśnie co uczynić na plus, czyli co, co, gdzie to światło przez jakiś czyn miłości, miłosierdzia ponieść, a, a jakie przestrzenie mojego życia właśnie potrzebują, żeby właśnie coś oczyścić, zdjąć właśnie jakieś jarzmo, żeby to światło, ten płomień światła mógł, mógł rozbłysnąć. W tym świetle dzisiaj święty Paweł też mówi nam pięknie, że bracia, nie przybyłem do was, bracia, przyszedłszy do was, nie przybyłem, aby błyszcząc słowem i mądrością głosić świadectwo Boże.
Ciekawe jest to właśnie, że, że świat, błyszczenie to nie światło, że można też tak żyć, żeby błyszczeć, tak? Żeby błyszczeć, jakiś błysk i to raczej może kojarzyć się właśnie z jakimś, z jakąś pychą, z jakimś wywyższeniem siebie i, i, i błysk może oślepić drugiego człowieka. Błysk właśnie może, może jakoś zdezorientować niż, niż, niż zapalić właśnie jakoś, niż rozświetlić. Błysk jest na chwilę, tak? Jest może nawet nieraz bardzo intensywny, ale, ale właśnie tylko, tylko przez chwilę. I święty Paweł mówi, nie taką, nie, nie przyszedłem błyszczeć, tak? Ale właśnie przynieść światło, tą mądrość, nie mądrość ludzką, ale mądrość Bożą, mądrość krzyża Chrystusa. I to jest też, święty Paweł mówi właśnie, że stanąłem przed wami w słabości, bojaźni, z wielkim drżeniem. To też świadczy, bo możemy powiedzieć, ale nie, no to ja to może się nie nadaję, bo, bo no, no co ja mogę zrobić, tak? Właśnie, w jaki sposób ja mogę to światło za, zapalić. Święty Paweł nam tutaj rzeczywiście podpowiada, że to nie muszą być jakieś wielkie czyny właśnie, to nie musi być jakiś błysk teraz, żeby o wszyscy nagle zobaczyli, zwrócili uwagę, ale czasem po prostu, czasem w naszej słabości, może z jakimś drżeniem, może w jakiejś bojaźni, czy to tak, czy nie, czy ktoś właśnie nie odrzuci tej wyciągniętej ręki, czy nie odrzuci tej kromki chleba. Może być taka bojaźń, może być niepewność, ale właśnie w takiej postawie jakiejś bojaźni, pokory, to jest, to jest właśnie to doświadczenie zapalania tego światła. Czasem bardzo w takich indywidualnych spotkaniach, czasem w takich spotkaniach, że, że nikt właśnie zewnętrznie tego nie, nie zobaczy, ale właśnie w kimś to, to, to światło zapalę. Tym, co zapala światło, rzeczywiście też będzie, będzie słowo. Będzie słowo. Tym, co nadaje smak, teraz ten, ten obraz soli, on może mniej tutaj jest, mniej tutaj jest jakby wydobyty czy omówiony, ale co to znaczy być właśnie solą ziemi? Wiemy, jakie ma znaczenie sól, że ona no, nadaje, nadaje smak, wydobywa ten smak właśnie z, z potraw, jakby sama w sobie no, może, może nie jest smaczna, ale, ale nadaje, na, nadaje smak. I teraz jest też pytanie właśnie o to, jakie jest moje słowo, jakie jest moje słowo, czy, czy swoim słowem właśnie, czy swoim, swoją postawą um, pomagam, czy jakby nadaję smak, nadaję smak.
życiu mojemu, drugiego człowieka. Czy potrafię właśnie to, to uczynić, aby jakby ten smak wydobyć, jak sól, która wydobywa smak z potrawy, że, że moje słowo, czy mój gest, jakaś moja miłość, życzliwość, może z jakiejś goryczy nawet ludzkiego życia, tak, jakiegoś trudu, jest w stanie wydobyć coś, co jest dobre, wydobyć ten smak, który gdzieś może jest ukryty, tak, i z jakiejś goryczki, którą ktoś przeżywa, którą właśnie wydobyć, pokazać, odkryć w drugim człowieku właśnie ten smak, smak życia. Prośmy o to dzisiaj Chrystusa, który jest światłem świata. Prośmy Chrystusa, który daje nam siebie. On jest tą solą. On jest dla nas tym pokarmem, kiedy, kiedy spożywamy Go w Eucharystii, tym pokarmem, które, który nie tylko nas karmi, ale nadaje smak, nadaje sens naszemu życiu. Prośmy o miłość, bo jeżeli mielibyśmy znaleźć jakieś porównanie czy jakiś symbol w takiej, w takiej rzeczywistości duchowej tej soli, to rzeczywiście no, miłość, która, która ma moc nadać smak, przywrócić smak, przywrócić sens, sens życia. I jeszcze jedno, już bym o tym zapomniał, ale to jest jeszcze takie ważne. Pan Jezus mówi, już ostatnie zdanie, tak niech świeci wasze światło, tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. To dobro, które czynię, to światło, które zapalam, słowo, którym, które głoszę, jest okazją do tego, aby, aby inni chwalili Boga. Ja, ja nawet przygotowując się dzisiaj do tej mszy świętej, do tej homilii, tak się zastanawiałem, czy, czy ktoś błogosławi Boga właśnie e, widząc moje postępowanie, moje słowa. Nie, to tak nieraz jest, że, że może, może spotkaliście się w życiu, że ktoś e, wam mówi, że o Bogu dzięki za, za, Bogu dzięki za rodziców, Bogu dzięki za, za twoich rodziców, że, że mają takiego syna, tak? Czyli, e, czyli to moje życie może być okazją do tego, żeby ktoś właśnie błogosławił, błogosławił Boga. Dla rodziców to właśnie ich dzieci mogą być znakiem błogosławieństwa i ktoś w nich może, może właśnie was błogosławić jako, jako rodziców. I to jest też piękne, że, że widząc właśnie ten owoc miłości, To błogosławieństwo płynie, płynie do rodziców. Ktoś chwali właśnie rodziców, ale macie, ale macie piękne dzieci, naprawdę, takie mądre. Nie? I to jest, i, i tak, i to, to jest, sam Pan Jezus mówi tak, że, że mamy to przyjąć, że mamy to przyjąć i ktoś widząc nasze dobre uczynki, nasze życie, naszą miłość, oddaje chwałę Bogu, Bogu. I to jest, i to jest też jakiś sprawdzian na to, czy rzeczywiście zapalam światło, czy błyszczę, tak? Czy, bo jeżeli e, jakieś światło albo błysk Jego nie prowadzi do chwalenia Ojca, no to może być niebezpieczeństwo, że jakby zatrzymuje na sobie, tak, że, że, że tutaj to ja chcę, chcę błyszczeć. E, także Bogu dzięki, módlmy się właśnie o to, abyśmy byli według słów Jezusa światłem i solą ziemi.